Wymówki osoby zdradzanej, która nie decyduje się na odejście, tylko powtarza sobie pewne prawdy, żeby przeżyć, czyli jak wygląda defensywa emocjonalna w relacji, która umarła. One. To się już nie powtórzy. Złudzenie. Oni się nie zmienią, tak? To był tylko błąd. Rozbrojenie. Za, z, zmiana bez terapii to często tylko cisza przed kolejną burzą. To, co nieprzepracowane, zawsze będzie wracać i czasem subtelniej, a czasem brutalnie. Dwa. To była moja wina. Złudzenie. Może gdybym była lepsza, ładniejsza, spokojniejsza, bardziej wyrobiony, bardziej elokwentny. Rozbrojenie. Nikt nie zasługuje na zdradę. Zdrada to jest wybór, nie reakcja. Nie jesteście Państwo odpowiedzialni za nią, za niego, za ich brak regulacji oraz odwagi. Trzy. Ona mnie, on kocha, tylko się pogubiła, pogubił. Złudzenie. Miłość to cierpienie, a cierpienie to nie dowód miłości. Rozbrojenie. Kocha się nie po omacku, kocha się świadomie. Pogubienie nie daje nikomu prawa do zadawania ran. Miłość bez odpowiedzialności to jest jedynie chaos, a nie żaden związek. Cztery. Dzieci potrzebują pełnej rodziny. Złudzenie. Lepiej być razem niż się rozdzielić, nawet jeżeli boli. Rozbrojenie. Dzieci nie potrzebują teatru związków, potrzebują autentyczności, bezpieczeństwa i modelu, jak wygląda zdrowa relacja. I czasem największą obroną jest i ochroną jest wyjście. Pięć. Ale też, też są dobre momenty. Złudzenie. Nie może być aż tak źle, skoro czasem się śmieje. Rozbrojenie. Toksyna rozpuszczona w miodzie, tak, nadal zabija. To, że czasem nie boli, dostajecie bułkę tartą, nie oznacza, że to jest zdrowe. Sześć. Nikt inny mnie nie pokocha. Złudzenie, jakie się pielęgnuje. To o wszystko, na co mnie wstać. Rozbrojenie to nieprawda, tak? To twoje zranione ja mówi przez strach. Ktoś ci wmówił, że jesteś zbyt trudna czy trudny, ale to nie jest cała prawda o tobie. Siedem. Zmieniliśmy się, nie jesteśmy już tacy jak kiedyś. Złudzenie, które jest pielęgnowane. On, ona naprawdę się stara. Rozbrojenie. Staranie się to nie to samo, co praca nad sobą. Jeśli nie ma terapii, uczciwości i głębokiego wglądu, to tylko nowy odcień tego samego schematu. Osiem. Zbyt wiele nas łączy.
Wspomnienia, kredyt, dom i złudzenie, jakie się pielęgnuje. Wszystko się zawali, jeśli odejdzie. Patrzcie Państwo, kontrola, rozbrojenie. To, co się wali, to fałszywa tożsamość. Twoja prawda się nie zawali, ona się zbuduje od nowa i stanie się nie do ruszenia i to jest wybór. A ja sobie bez niego, bez niej nie poradzę i złudzenie, jakie się pielęgnuje. Zostanę sam, sama, słaba, słaby, bezbronny, bezbronna. Rozbrojenie, samotność z prawdą jest mniej bolesna niż obecność w kłamstwie. Masz w sobie więcej mocy niż twój oprawca chciałby, żebyś wiedziała. dziesięć. On, ona mnie potrzebuje. Złudzenie, jakie się pielęgnuje. Jeśli odejdę, rozpadnie się. On sobie nie poradzi, tak? Znowu wróci do tego, co robił, co robiła. Rozbrojenie. Twoja miłość nie uratuje kogoś, kto nie ratuje siebie. To, co nazywasz potrzebą, to może być jego, jej pasożytniczy lęk. Nie myl miłości z misją. Poruszyło cię to? To nie przypadek. Twoje ciało właśnie wyczuło prawdę. Pod spodem jest link yy, z warsztatem, który może rozbić iluzję, w której żyjesz. Zatem do zobaczenia po drugiej stronie lustra.